Serdecznie witamy czytelników Kuriera Wileńskiego. W tym roku odbędzie się piętnasty już jubileuszowy konkurs Dziewczyna Kuriera Wileńskiego, w którym weźmiemy udział my, byłe uczestniczki konkursu.
Justyna Maserati, rok dwa tysiące sześć. Elżbieta Olszewska, rok dwa tysiące osiem.
Barbara Kuźniewicz, rok dwa tysiące dwa.
Elżbieta Klukowska, rok dwa tysiące pierwszy.
Renata Slipiko, rok dwa tysiące trzeci.
Ilona Wincel, rok dwa tysiące sześć.
Bożena Wojcinowicz, rok dwa tysiące jeden.
W tym roku show będzie najlepszym. Zapraszamy!
Za koronę kryształową kręcę więc nie tylko głową, by tron królowej był mój. A najpiękniejszą ja dziś jestem, urodę najwspanialszą.